Witamy Was serdecznie, Irena i Kuki, i nasze dzieciaki. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jaka zmiana nastąpiła. Mieliśmy nagranie jakieś półtora tygodnia temu. Zobaczcie, jak nasze dzieciaki zmieniły się, jakie już samodzielne. I tutaj Wam pokazuję tego najmniejszego, który urodził się ostatni i miał wagę 76 gramów. Teraz jest, zobaczcie, jaki puchaty, piękny, biały chłopczyk. Ma na imię Kuki. Oczywiście to imię można zmienić dla tych, którym marzy się inne imię. No i zobaczcie, już jest przyzwyczajony do czesania, nawet to lubią, już jedzą kaszkę, już jedzą nawet suchą karmę. Dzisiaj pierwszy raz dałam i jedzą, Wam pokażę. Tam w tle widać, jak oni starają się gryźć te malusieńkie kawałki suchej karmy. Dziewczynka jak najbardziej nie chce odejść od miseczki. Widocznie jest głodna. Mamusia już coraz mniej ich karmi. Robimy przerwy duże między jedzeniem 5, a to i 6 godzin. W nocy śpią bardzo dobrze. Idą spać gdzieś tak o 11, o 23 i budzą się o 8. Także myślę, że dla nowych właścicieli to będzie bardzo fajne przyzwyczajenie pieska, szczeniaczka do tego, żeby w nocy spać. Spać i żeby wy jako właściciele mogli wypoczywać. No, zobaczcie, jak fajnie rozczesuje się futerko, jakie to łapusie fajne, ogonek malusieńki i to właśnie pomeranian, który wkrótce za 2 dni będzie miał 6 tygodni. Charlotte skończyła jedzenie, słuchajcie, z taką chęcią jadła suchą karmę. Już nasze szczeniaczki mają ząbki i już mogą gryźć. I dlatego dzisiaj spróbowałam dać im to troszeczkę tej małej suchej karmy z Royal Canin Starter właśnie dla takich maluszków. No to jest cudna dziewczynka. To jest kochana moja, przekochana, bardzo spokojna, bardzo już orientuje się na dźwięki. W ogóle wszyscy orientują się, ale ona od razu biegnie, przytula się, chce całować się. Tak? Tak, ty chcesz całować się? Chcesz? Nie, teraz nie. Siedzi na rękach bardzo spokojnie, a jak ją puszczam, to po prostu szaleje. Robiłam nagranie i Wam pokazywałam. Wysyłałam na Instagramie, wstawiałam na Facebook.
Słuchajcie, cudne, przecudne dzieciaczki, już prawie samodzielne. I w tym tygodniu już jedziemy robić pierwszą szczepionkę. Odrobaczenie już mieliśmy, teraz robimy pierwsze szczepienie i dostaniemy chip. Także każdy będzie miał indywidualny numer identyfikacyjny, prawda, który będzie w systemie międzynarodowym i każdy szczeniaczek będzie zarejestrowany w taki sposób. Będzie miał oznaczenie, znakowanie, tak, które można będzie wszędzie rozpoznać. Także będzie pierwsza szczepionka. Tydzień temu robiłam odrobaczenie i 12 jedziemy, już jesteśmy umówieni na pierwszą szczepionkę. A przegląd miotu będziemy miały w następnym tygodniu, czyli 18. Jak już skończą 7 tygodni, jak już będą większe, żeby komisja zobaczyła, czy jąderka opuściły się, czy ciemiączka zarośnięte, jak ząbki i tak dalej, żeby można było to wszystko rozpoznać i opisać. I wtedy właśnie będzie wiadomo, jakie nasze szczeniaczki. Myślę, że to szczeniaki rokujące wystawowo, ale oczywiście komisja niech sprawdzi i nam powie. Kochane moje, jeżeli ktoś z Was jeszcze nie jest podpisany na nasz program, na nasz kanał, to zachęcam serdecznie. Przed nami jeszcze dużo ciekawych rzeczy. Jeżeli Wam podoba się to, co robimy, to proszę łapkę do góry i będziemy dalej z Wami, będziemy służyć. To nas wspiera i pomaga rozwijać nasz program Ireny Szpic Miniaturowy. Także tak, ząbki już mamy, a sierść już też trochę nam urosła, ale powiem Wam, że codziennie rano jak przychodzę do nich, są obudzeni, to widzę zmiany. Widzę, jak ta sierść im wyrasta i codziennie robią się bardziej, bardziej atrakcyjniejsze. Bardzo piękne dzieciaczki, a najważniejsze, że mają cudowne charaktery. Zostańcie z nami, jeszcze Wam pokażę nagranie z nimi i do następnego spotkania. Pa, pa!